To ja może to powiem.
Dobra, to sobie powiedz.
To ja to powiem. To ja coś powiem. W takim razie.
Dobra, no to mów.
To może ja powiem?
No mów.
Okej. To
Mów. Cztery style interakcji, które chcemy Wam zaprezentować, składają się z elementów, o których powiedzieliśmy w poprzednich odcinkach. I pierwszym stylem interakcji, który poruszymy, jest styl interakcji zaczynający. I na ten styl interakcji składają się cztery typy osobowości. I mamy tutaj ENFP, działacz inspirator, ENTP, dyskutant, wizjoner, ESFJ, doradca, pomocnik, albo ESFP, animator, prezenter.
wszystkie EP tutaj mamy w grupie, ale jest ten jeden rodzynek ESFJ.
Mhm.
Tak. I brakuje ESTP, ale to dlatego, że on jest zresztą EJ. Czyli ESTP jest EJ-ami, a ESFJ jest EP.
Tak.
Taka grupka.
Mhm. Zgadza się. I jeśli chodzi o styl interakcji zaczynający, to on składa się z elementów, tych, o których wcześniej mówiliśmy, trzech.
Mhm.
Pierwszy są to typy inicjujące, czyli mamy inicjujący lub odpowiadający i z tych dwóch to jest inicjujący.
Tak. Tak, czyli on zaczyna rozmowę, czyli on zaczyna tematy, czyli on zapala, jest otwarty.
On zapala. <laughs> Tak. I kolejnym elementem jest element informujący, czy nie są to typy bezpośrednie
Tak, nie mówią wprost, oni wolą taktycznie,
i troszkę dłużej.
taktownie. <laughs>
Taktycznie też możemy. To jest taktyczne.
Oni, tak, to jest taktyczne, no tak, jest to taktyczne.
To jest taktyczne, żeby być informującym.
Oni wolą taktownie coś powiedzieć, żeby kogoś nie urazić. Na przykład, to jest akurat, to jest nagminne. Przyjdzie ktoś i powie, no to co, zrobimy teraz herbatkę? No to możliwe, że to będzie właśnie ktoś z tych ENTP, ENFP, ESFP czy ESFJ.
<laughs>
A ty doskonale wiesz, że chodzi o to, że ty masz teraz wstać i zrobić herbatkę.
Mhm. I kolejny element to jest element ruch.
Ruch, tak.
I to jest z tych ruchowych, to jest ten stereotypowo ruchowy, ten stereotypowo dynamiczny.
Stereotyp też. Mhm. Mhm. Tak. To są te typy, które jak pomyślisz o typach, które nie umieją usiedzieć na miejscu, to to właśnie jest ENTP, ENFP, ESFP i SF.
ADHD, ADHD, tak się mówi.
Tak, ale naprawdę.
No.
Tak.
Znaczy czasami naprawdę, czasami nie.
Nie, ale w sensie, że ale to też o tym możemy kiedyś pogadać, ale Kiedyś widziałam takie badania, że te typy często dostają właśnie diagnozę, że mają ADHD.
Metaforycznym ADHD. Tak. Okej, może być korelacja.
No. I teraz pytanie, czy to przez to, że mają taki typ, czy to, no.
Zła diagnoza.
To jest tak, to jest zupełnie inny temat, w który nie będziemy teraz wchodzić, ale można sobie skojarzyć, no.
Wracając do tematu.
Wszędzie ich pełno.
Dokładnie.
Tak.
Działają, zapalają, mają... Ja mam taką ideę, którą wziąłem z ostatniego szkolenia. Powiem wam teraz. I oni potrafią to sprzedać ludziom.
Tak, oni od tego są, żeby zachęcać ludzi, żeby od tego są oni, żeby ten zapał wzniecić w ludziach.
Od tego są oni.
Niekoniecznie, żeby pociągnąć ten zapał i żeby dokończyć temat, ale żeby zacząć.
Tak.
I też słomiany zapał też im się często zarzuca, szczególnie w szkole. No.
Tak. Od jednego startującego na jednym szkoleniu, tam sobie siedział, ktoś zadał pytanie dotyczące tego, no bo mam taką ideę firm i właśnie no przychodzę do firmy i patrzą się na mnie jak na idiotę, chcę to wdrożyć i tak dalej. I on powiedział tak, wstał i mówi, jak chcesz ludzi zapalić, sam musisz płonąć. I on wiedział, co mówi, bo był ENFP.
Nie dosłownie. ENFP. Tak, i oni doskonale to wie, tak.
I on wie, co to znaczy płonąć.
Oni naturalnie wiedzą, jak zachęcić ludzi, jak ten entuzjazm wzbudzić.
Zgadza się, więc jeżeli macie jakiś fajny pomysł, a nie jesteście startujący i chcecie go sprzedać dużej grupie ludzi, podejdźcie do nich i powiedzcie, przekonajcie tą jedną osobę, tą jedną osobę i do tego, żeby ona przekonała resztę.
Mhm.
I ona to może zrobić bardzo dobrze.
Tak.
A wy, zaczynający, którzy to oglądacie, to nie denerwujcie się tym, że wy tacy jesteście, że, bo tak dużo osób pewnie wam mówi, wy słomiany zapał, ja, jakby to ten tu zaczyna, nie kończy.
No. No.
Wy tacy jesteście,
Wy nie jesteście od tego, żeby to kończyć, od tego są inni. Wy jesteście naprawdę od tego, żeby zacząć.
oczywiście powinni się rozwijać i sami siebie zmieniać.
Oczywiście, ale żeby się nie katować, że a, bo ja jestem ten, co zaczyna, a nic skończyć nie umiem.
Nie katować, tak.
No, a większość innych typów nie potrafi nawet zacząć, albo mają trudności z tym.
Tak.
To jest wasza supermoc. Zachęcanie ludzi i zaczynanie projektu.
Bo bez startujących po prostu nie dzieje się.
Nie dzieje się, no.
Czyli po prostu nie ma.
Albo nie dzieje się tak szybko, albo tak globalnie.
Jest, że po prostu są ludzie i sobie żyją w tej takiej swojej statycznym stanie, w którym są.
Mhm.
I przychodzi startujący, zaczynający i on właśnie tworzy ten ruch, ten element dynamiczny.
Mhm. I tu nie chodzi nawet o takie wielkie projekty społeczne, czy tam światowe. Nawet takie głupie coś jak...
Zróbmy naleśniki!
Tak, właśnie tak chciałam powiedzieć, zróbmy naleśniki. U mnie <laughs> anegdota, naleśniki Spontaniczne robią ESFJ, ENTP i ENFP. Naprawdę. Ja nawet nie żartuję. Jakbym miała wymienić ludzi, którzy nagle mają ten pomysł, żeby spontaniczne naleśniki albo a jedziemy do Maka, to to są te typy.
Tak. Niekoniecznie to są te same typy, które potem sprzątają.
No, oczywiście.
Ale
A pomogą, chętnie, chętnie pomogą, tylko też no.
to jest właśnie to.
Oni są od tego, żeby znowu tych ludzi zachęcić. I konkretnie możemy jeszcze powiedzieć, że są nastawieni, to też już padło przy tych naleśnikach szczególnie, na wspólne zaangażowanie.
Mhm.
Oni nie chodzi tutaj konkretnie o to, że ten pomysł musi zostać wdrożony, tylko chodzi o to, że ja muszę zadbać o to, żebyśmy wszyscy wspólnie wdrożyli ten temat. Chodzi o tą społeczność ludzką, żeby z tymi ludźmi osiągnąć coś, czy zacząć coś.
Mhm.
Ułatwiają przez to pracę zespołu. To jest ważne ktoś, jak sobie pomyślisz, o ja nie chcę tego człowieka w zespole, bo zmiany zapał, on ma problemy ze skupianiem się na szczegółach, z ukończeniem spraw. Nie. On trzyma morale zespołu, on powoduje, że ci ludzie są... No nastawienie ludzi w zespole, jakie są uczucia, tu przyniesie herbatkę, tutaj coś tam poklepie, tutaj ktoś już <laughs> siedzi i już wchodzi ta stagnacja do tego pomysłu, wchodzi ten zaczynający i a może tutaj zróbmy coś takiego.
Mhm.
No.
Tak. I jeszcze poruszyłem tą kwestię, warto bym poruszyć, że na przykład jeśli chodzi o NTP, NFP, to są też typy osobowości jakby uzależnione od wiedzy i to bardzo często też mogą sprzedawać, czyli oni będą zaczynać interakcję związaną, że mam taką ideę, mam taki pomysł, mam taką wizję i chcę wam to wszystkim sprzedać, bo takie coś było, to widziałem takiego mema, widziałem taką sytuację, widziałem taką wizję i tak dalej, a tu przychodzi ten ESTJ i mówi, co tyś znowu wymyślił?
Oczywiście. No, no.
Ale oni po prostu chłoną i zbierają i przez to potem to oddają.
No.
Gdzie na przykład ESFP jest uzależniony od ruchu i od tego, dobra, że działamy, robimy, tak?
Tak, to jest bardzo ważne. Tak, dobrze mówisz, tak, bo ESFP to będzie ten, co mówi, trzeba to załatwić, chodź jedziemy teraz i jedziecie. I ten siedzisz zdenerwowany w tym aucie, że ja nie chciałam, teraz miałem inne plany, a tak naprawdę zostanie to załatwione w dzisiejszym dniu, a nie za 2 tygodnie.
Tak. Tak.
Tak, faktycznie.
I dobrze mówi właśnie, dobrze kiedyś tam w innym odcinku mówiłaś, że ten ESFP, no to on tam pozmienia swoje plany wszystkie.
Mhm. Tak, tak.
Ten swój dynamiczny postrzeganie, nazwijmy to planem, nie?
No.
Po prostu jakiś tam układ różnych elementów, które miał, powiedzmy, przewidział, że może zrobić w tym dniu, tak? On poprzestawia to sobie wszystko tak, żeby to po prostu osiągnąć.
I to bezproblemowo.
Tak.
I on też lubi to, bo on nie lubi tej stagnacji. On czeka na to, aż ktoś mu te zajęcia odwoła, czy ktoś tam mu ten kij wbije w tego rowera. No coś się dzieje, no i idźmy do przodu.
Tak.
Ale to pięknie, SFJ też tak robi.
Natomiast SFJ, tak, tak i jeszcze, ale SFJ jeszcze jest takim starterem jakby odpowiedzialnym za grupę.
No.
za emocje ludzi, za to, żeby każdy czuł się dobrze w tej grupie i doceniony, i zatroszczony, i zaopiekowany, i najedzony, i po prostu zdrowy.
Koniecznie, tak. Mhm. No.
<laughs> Po prostu tak.
No, zdrowy właśnie. I on jest też ewenementem, bo wszyscy myślą ESFJ, A, SJ, A to tradycyjny, powiedzmy idzie według planu. Jest to fakt, że oni lubią ten plan, lubią ten harmonogram, będą to mieli, ale pamiętajcie, to jest typ zaczynający.
Nudny, tak.
Oni naprawdę są dość spontaniczni. Szczególnie jeśli chodzi o poświęcenie swojego czasu czy swoich zasobów dla kogoś innego. No na przykład ESFJ może mieć plan dnia, przyjdziesz go odwiedzić i on naprawdę rzeczywiście będzie cię cieszył, że przyszedłeś do niego. Musi zmienić ten cały swój plan na popołudniu, chyba że się zobowiązał, to wtedy sobie pojedzie, ale on naprawdę się cieszy, on pójdzie, wyciągnie jedzonko, zrobi na szybko.
Tak, i on...
To że SJ nie znaczy, że nie burzyć planów ani nic takiego.
Mhm. I będą bardzo hiperinicjujący, startujący, jeśli chodzi o nowe relacje międzyludzkie.
Mhm. Tak, tak.
A może do tego, a może do tamtego. I oni tak po prostu zbierają, mają potem tą sieć całą ludzi i z tego potem pokonują tych największych po prostu takich, no nie wiem, największe mózgi tego świata, bo największy mózg świata znalazł 68 połączeń i kontaktów i jakiś ten...
No. Mhm. I nic z tym nie robi.
Tak, a ESFJ mówi, a ja znam tego tam Bogdana i ten Bogdan to wie, jak to zrobić.
O. O, ja mam właśnie super anegdotę właśnie, bo znam dwie osoby, oni ogród prowadzą razem i ta jedna osoba, ona miała świetny plan na ten ogród i szukała słomy. Szukała i szukała. Rok, dwa już z Allegro zamawiała. 30 zł. 30 zł za kostkę słomy. No ale przychodziło pod dom i było. Jak ten ESFJ, <laughs> wspólnik, się dowiedział, to nie z niedowierzaniem i oczywiście patrzy, patrzy, wychodzi z domu, ubiera te kalosze, wychodzi z domu i idzie na pole, bo akurat był jakiś rolnik, prosi, gdzie ja mogę znaleźć słomę. Na drugi <laughs> dzień przyjechała ciężarówka i milion tej słomy za 6 zł kostka. To jest taki przykład dosadny, ale prawdziwy, że faktycznie to tak działa.
<laughs> Tak, i im też trzeba, jeśli chodzi o SFJ, SFP, zapewnić to, że przyszłość jest jasna, klarowna, jakby w tym sensie, że zadbać, że oni nie muszą się martwić, bać się tego, bo oni się często boją i trzeba pokazać im, że spokojnie, że ty tu działaj, tu masz jakby możliwość inicjowania, a twoja przyszłość i tak dalej jest pewna, bo tutaj...
Zadbać o to. Tak. No. No. Bo oni jakby poświęcają tą przyszłość, przez to, że oni w tę teraźniejszość jakby oddają innym ludziom, to wiadomo, to co robię dziś, rzutuje na jutro.
Tak.
Jeśli ja dzisiaj cały dzień poświęcam innym, no to jest to fair, żebym ja, czy ty, czy ty, żebyśmy my zadbali o tych naszych zaczynających, którzy poświęcają nam swoje idee, swoją wiedzę, swoją teraźniejszość i żebyśmy zadbali o nich w tych dziedzinach, gdzie oni nie do końca tam domagają.
Mhm.
No.
Zgadza się. I nie krytykujmy typów ENTP, ENFP, że ich pomysły są Totalnie tam czasem się mówi, że nierealne, od razu tak się zbija ich. O, twoje pomysły są nierealne, głupie.
To jest gaszenie, to jest niepotrzebne gaszenie entuzjazmu. No.
Tak, można to powiedzieć w odpowiedni sposób, zakomunikować.
Tak. Czy na pewno to przemyślałeś na przykład, albo a wytłumacz mi, na czym polega twój plan.
Albo tak, albo może zróbmy tą część tego pomysłu, tak?
Tak.
Tego planu, a zobaczymy, nie?
Tak.
Jak to będzie.
Albo wpiszmy to do kalendarza na przykład. Dzisiaj to, jutro to, jutro coś tam. Ale nie trzeba od razu, nie, nie chce mi się.
Zgadza się.
A nie, to jest głupi pomysł.
A to jest głupie, ty zawsze z tymi idiotycznymi pomysłami z nie z tej ziemi.
No. No. Albo a znowu coś robisz spontanicznego, a miałeś coś tam, coś tam. Nie, no przecież <laughs> potrzebujemy tych ludzi, no. Naprawdę nie gasić entuzjazmu i doceniać to.
Także nie gaście startujących, bo nie wystartują.
No.
Kiedyś w końcu nie wystartują i ten samochód padnie.
Tak. To jest przykry widok. To jest tak przykry widok.
Ten samochód padnie i nie odpali.
No i pomijając to, żeby nie gasić, tak, i czekać i jeszcze w tym jeziorze.
I wszyscy będą siedzieć w tym aucie i czekać. I czemu to nie zapala?
No.
Nie wiem.
Bidulki. No i dodam jeszcze, że poza niegaszeniem ich inicjatyw, to trzeba dać im przestrzeń na nowe inicjatywy. Czy w biznesie, czy w domu, czy w rodzinie, czy nawet w szkole. Oni muszą mieć tę wolę, żeby wymyślać ciągle te swoje plany, czy te swoje S-plany na codzienność, że a teraz pojadę sobie do sklepu, a potem odwiedzę tam ciotkę Marysię po drodze, czy na te N-plany, NFP, NTP, a dzisiaj napiszę sobie książkę, a jutro gdzieś tam wdrożę sobie nową jakąś aplikację i będę ćwiczyć.
Mhm.
No nieważne, jakie są te plany. Trzeba dać im przestrzeń. Często jest tak, że patrzymy na człowieka i myślimy, o, gdyby on tylko miał jakiś harmonogram czy plan. I potem próbujemy jego wcisnąć w nasze ramy i nasz ulubiony sposób działania.
Tak. Swoje ego. Tak.
A tak naprawdę są ludzie, którzy opierają się kalendarzykom, czy tym harmonogramom, czy takim rzeczom nie dlatego, że oni są głupi, tylko dlatego, że oni lepiej funkcjonują bez tego.
Mhm.
Wiadomo, samodyscyplina to jest piękna rzecz dla każdego, szczególnie dla zaczynających, szczególnie dla nich.
Tak. Mhm.
Ale nie muszą być zamknięci w te nasze pudełka.
Tak. Dać im być sobą i pomagać im w byciu najlepszą wersją siebie.
Mhm. Bo oni naprawdę zajdą daleko, jeśli damy im tą przestrzeń. I jeszcze ważna rzecz też. Oni nie po darmo nazywają się zaczynający. To świadczy o tym, że zaczynać jest im bardzo łatwo, bardzo łatwo.
Mhm.
Oni mają milion pomysłów na minutę, na sekundę. Tylko oni nie lubią zamykać spraw. Nie lubią tego. I też nie do końca, nie chcę powiedzieć, że nie potrafią, bo wiadomo, każdy potrafi zaczynać, każdy potrafi zamknąć sprawy, ale oni mają taką niechęć i też nie do końca czują się dobrze w tym, jak coś zamkną i muszą przejść dalej.
Mhm. Mhm.
No więc to trzeba uszanować i tu znowu, niech się rozwinie ten zaczynający i niech zacznie zamykać te sprawy, Ale pamiętajmy, że są inni ludzie też od tego, żeby zajmować się też tymi szczególikami, które są potrzebne do doprowadzenia sprawy do końca. Zaczynający są od zapału, od pomysłów i potem w pewnym momencie oddajemy ten plan.
Mhm.
To brzmi trochę abstrakcyjnie, ale jestem pewna, że rozumiecie, że są tacy ludzie, może nawet i wy, że są tacy ludzie, którzy się katują, a bo ja mam tyle pomysłów, a niczego nie kończę. Mam 4 książki na raz otwarte, a potem przychodzi mama ENFJ i mówi, czemu ty nie umiesz jednej książki skończyć, <laughs> nie?
Mhm.
A ty się zastanawiasz, no ale jak to jest, że czytasz jedną książkę na raz? No i chyba wszyscy znamy kogoś, albo sami utożsamiamy się z tym, że jednym jest łatwiej zaczynać, jednym jest łatwiej zamykać sprawę i też jedni lubią, wolą to pierwsze albo to drugie.
Tak. I dla tych wszystkich ESFJ, którzy teraz mówią, ale ja przecież jestem sumienny w moich obowiązkach, zadaniach i tak dalej. Może w tych twoich codziennych, te aktualnych obowiązkach tak, natomiast pomyśl, czy na pewno zadbałaś albo zadbałeś o kwestie takie długoterminowe, które też zaczynający mogą zaniedbać i które mogą ciągnąć się przez lata i nie rozwiązać tych spraw.
To też super, bo te właśnie pułapką ESF, czyli ESFP i ESFJ też jest tak, że oni chcą wiele rzeczy zaczynać.
Mhm.
Na przykład ktoś przyjdzie do nich z prośbą i oni się zgodzą na wszystko. I potem jest o tej godzinie 9 mam 3 spotkania umówione.
Tak, tak.
Na żadne nie przyjdą, bo nie zdążą, bo na 8 też mieli 3 spotkania. I to też ludzie potem patrzą z góry na tych ludzi, że nie można im zaufać, że jak się z nim umawiam, to nie przychodzi, że jest niesłowny, a tu znowu wychodzi na to, że oni chcą wszystkim pomóc, chcą te wszystkie rzeczy zacząć, chcą się zabierać za to wszystko, ale nie mają na tyle samodyscypliny, żeby to odpowiednio rozplanować.
Tak.
W tym też pomóżmy naszym zaczynającym. Że przynajmniej, żeby powiedzieć, a nie miałeś coś innego o tej godzinie, albo a jesteś pewny, że to zajmie tylko 20 minut. To też jest <laughs> taki ból życia biednych zaczynających, bo ENTP, ENFP nie do końca wie, ile czasu coś zajmie, bo oni żyją w innym świecie niż tym naszym, w innym wymiarze.
W innym wymiarze.
A ESFP, ESFJ raczej zawsze pozytywnie, bardzo optymistycznie podchodzą do swoich planów i dla nich to jest oczywiste, co za problem. Załatwię w to 20 minut i przejdę dalej, następna rzecz w 5 minut, następna rzecz 10 minut i przychodzi koniec dnia i potem czują się, że nic nie osiągnęli albo jeszcze bardziej, że zawalili, bo tam się z kimś nie spotkali i tutaj nie wykonali swojego celu.
Podsumowując, jeśli chodzi o zaczynających, inicjują, nie są bezpośredni, są dynamiczni, ciągle w ruchu, energiczni, Płoną żywym ogniem, działają.
Tak.
Można wykorzystać do zaczynania, do startowania.
Tak, oni chcą, oni czekają na tę okazję, tak.
Tak. Nie gaśmy ich, wspierajmy ich w tym, dajmy im to, żeby mogli się wykazać w tym, żeby mogli po prostu coś zacząć, mogli ludziom zaszczepić jakąś ideę, czy po prostu inicjować te 1000 wątków.
Mhm. Mhm.
Nie obwiniajmy ich tak bardzo, że pewnych rzeczy nie zamykają. Pomóżmy w tym, jeżeli...
Znaczy obwiniajmy, jeśli już przesadzają, nie?
Tak, znaczy pomagajmy im, tak.
Ale zrozummy bardziej, tak, zrozummy.
Jeżeli jesteśmy w tym lepsi, pomóżmy im w tym.
Tak, tak. A oni nam pomogą w tych innych rzeczach.
Zgadza się.
Współpraca.
I tak, i doceniajmy ich energię, doceniajmy to, kim są i jeżeli widzimy, że mamy takiego przygaszonego, startującego, to albo po prostu on nie wie, że może coś zainicjować, że może coś wystartować i trzeba go po prostu do tego popchnąć, albo już jest po, bo już jest w tym momencie sparzenia, już jest taki troszeczkę wypalony.
No, może już się sparzył właśnie. Mhm. I po prostu boi się, nie chce się, bo nic nigdy nie wychodziło.
Tak.
No.
I to jest moment, żeby może jakoś dłużej popracować z tą osobą, żeby ją uratować i z powrotem, że mogła wrócić na te entuzjastyczne, startujące tory.
No. No czasem warto po prostu dać przestrzeń i minimalną zachętę i on sam się odpali, bo <laughs> oni są mistrzami tego. No ale trzeba to zrozumieć, zobaczyć i spróbować mu przejść dalej.